Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj znajdujemy się przed moją największą zmorą. To jest taka komórka, w której trzymam wszystkie narzędzia ogrodowe, większe jak grabie, szpadel, łopata czy widły oraz kosiarki i pod, podcinarki, podrzynarki. W głębi znajduje się jeszcze kilka takich koszy plastikowych, które trzymałam też na gorsze czasy, żeby gdzieś coś tam umieścić, oraz w zeszłym roku stawiałam tam półki, ale one nie przyniosły mi żadnego, słuchajcie, nie przyniosły mi żadnej korzyści, ponieważ ja te półki umieściłam z tyłu, a że tu jest tak wąziutko, tu jest około metra chyba szerokości pomiędzy szafką, która znajduje się tuż za drzwiami, a tą przestrzenią tutaj po prostu stawiam zawsze narzędzia. I w tym roku postanowiłam, że te narzędzia w końcu dostaną wieszaki na ścianie i będę mogła sobie je tutaj wieszać na tej ściance. Ale zanim do tego dojdzie, to ja muszę zobaczyć, jakie mam narzędzia, które narzędzia nadają się do użytkowania, które trzeba odświeżyć, oczyścić, a których trzeba się pozbyć, bo nie korzystam z nich. Także teraz po prostu wszystko to wyjmę i jednocześnie muszę troszeczkę walczyć z czasem, ponieważ zapowiadali deszcze na dziesiątą, teraz jest właśnie dziesiąta rano i te chmurki tak nachodzą, także jeżeli nie uda mi się tego wynieść tak na, na pole, to wyniosę to wszystko pod moją, pod moje patio domku ogrodowego, które sprzątałam w zeszłym odcinku. Jeżeli macie ochotę, to zajrzyjcie gdzieś tutaj, link pojawi się u góry. Także zapraszam do oglądania od tego, jak odgracam moją taką komórkę narzędziową. Chciałam jeszcze Wam pokazać z bliska, jak to wygląda. Także tutaj po lewej stronie wszystkie narzędzia takie ogrodowe, które używam. Na wprost znajduje się kosiarka i podrzynarki. Półeczki znajdują się po prawej stronie, na którym trzymam jakieś farby, e, jakieś farby do malowania płotów, e, drewnianych tutaj elementów w ogrodzie. I teraz po prostu to wszystko muszę wynieść. Mimo tego, że ja mam tylko sześć grządek, to jednak narzędzi ogrodowych mam sporo. A to tylko i wyłącznie dlatego, że na Facebooku pojawiło się ogrzew-, e, ogłoszenie i ktoś sprzedawał po prostu wszystko, co miał ze starego ogródka. Także za jedną partię po prostu narzędzi i było ich naprawdę sporo, chyba dwadzieścia funtów zapłaciłam. Niewielkie pieniądze, a wszystko się przydaje. Niedługo kosiarka pójdzie w ruch. Moja trawa już jest naprawdę wysoka, ale jest ona zbyt mokra, żeby ją kosić. Także no niech sobie po prostu rośnie. Taka porządna miotła też się przydaje. Na co mi taki sierp?
Nie mam pojęcia. Nie uprawiam jakoś trawy, chyba że ta trawa po prostu taka urośnie, to trzeba będzie <laughs> skosić sierpem. Jak to się jeszcze nazywało? Kosa? Tylko to taka mini kosa. Jeszcze znalazłam kilka doniczek i wiaderek na końcu mojej drewutni. Muszę to jakoś inaczej posegregować, tak żeby może narzędzia były z tyłu, a cała reszta była tu z wierzchu, żebym mogła z tego korzystać. Niestety zaczęło padać, także wyniosę sobie to wszystko z drewutni jak najszybciej i schowamy się pod daszek. Powynosiłam wszystkie narzędzia, które znajdują się, znajdowały się tutaj po lewej stronie i odsłoniły się po prostu półki, a także tył. I tak ten tył zostanie na razie nienaruszony, bo tutaj mam linkę do wieszania ubrań latem i wiosną, wiosną i latem po prostu używam, a to tutaj to jest taka skrzynka, można powiedzieć, do uprawy niby pomidorów. Próbowałam, ale bardziej się udają w niej sałaty, także jak y, przyjdzie wiosna, pokażę Wam, jak to działa. A po prawej stronie ja mam dużo puszek y, do malowania y, no, różnych rzeczy w domu. Także ja sobie po prostu tylko poukładam tak, żeby mogła mieć do nich dostęp. A teraz zajmę się sortowaniem narzędzi. Także mimo tego, że układamy, słuchajcie, ale to i tak, jak to jest drewutnia, to jest drewutnia i tak musi to zostać. Po prawej stronie mojej e, drewutni, słuchajcie, mam taką starą szafkę. Ona jest dosyć pojemna i tam w niej trzymam wszystkie e, farby, znaczy może nie wszystkie, większość farb, które używam do odświeżania domu, ale tutaj ta nawierzchnia jest bardzo zniszczona i pomyślałam sobie, że y, po prostu y, mam też jakąś, jakiś kawałek gumoleum i żeby ją troszeczkę odświeżyć, to po prostu sobie przytnę to gumoleum i położę na wierzch. Y, a ponieważ ta szafka naprawdę jest tak stara, czekam aż się rozwali, to to gumoleum przykleję taką dwustronną taśmą klejącą. Myślę, że poczekam chwileczkę, aż to gumoleum, słuchajcie, się ułoży. Gdyby było cieplej, to na pewno byłoby to znacznie łatwiejsze, bo gumoleum pod wpływem ciepła y, ładnie się prostuje. No ale dalej mamy dosyć zimno i niestety muszę chwilkę poczekać, także niech ono się tak tutaj uleży, a potem sobie przytnę i przykleję. Ale na pewno będzie troszkę, słuchajcie, jaśniej w tej drewutni, a to miejsce po prostu tutaj z półeczką u góry y, będę mogła sobie przynieść doniczki, które już posortowałam i sobie je tutaj ustawić i wykorzystać ewentualnie na to, żeby sobie tutaj, mm, żeby sobie tutaj pikować, jeżeli będzie chłodno. Także przynieść kawkę, napić się kawki i pikować sadzonki, jeżeli w szklarni będzie już, już nie będzie miejsca.
Wczoraj, moi mili, musiałam zakończyć zaraz po wystawieniu tych wszystkich narzędzi z mojej komórki, ponieważ zaczęło tak padać, że nie dało się już nic zrobić. Dobrze, że osłoniłam to tutaj pod daszkiem, także mocno nie zamokło. W nocy mieliśmy wichurę, ona się jeszcze utrzymuje, ale gdzieś tam pomalutku zanika, także mogłam sobie wyjść. I od czego zacznę moje sortowanie narzędzi? Od tego, że wezmę sobie, wybiorę te narzędzia, które na pewno używam i później je jakoś zorganizuję. Także szufla, bardzo przydatna rzecz i muszę sobie po prostu odłożyć te narzędzia. Widły świetne do przerzucania kompostu, a także przekopywania grządek. Także zostają ze mną. Szpadel jak najbardziej. I te narzędzia mają taką podwójną rączkę i tu byłoby fajnie, żeby mieć taki podwójny hak, żeby one były powieszone w mojej drewutni. Będę mówiła tak czasami drewutnia, czasami jakiś składzik, <laughs> ale chodzi mi o to, o te drewniane, słuchajcie, małe coś, wąziutkie, ale jednak przydatne. Kolejne narzędzia, jakie używam, to są grabie i tu mam dwa rodzaje grabi. Jedne świetnie służą do grabienia trawy. Ja podejdę bliżej, bo mają takie ząbki, takie cieniutkie ząbki, a drugie do rozgrabywania ziemi mają takie troszeczkę grubsze ząbki i oba rodzaje grabi używam. Tutaj na tych grabiach mam rączkę, przez którą mogę przewlec sznurek. Tutaj takiego sznurka nie mam, także może w ten sposób zawieszę, nie, nie sznurka, tylko dziurki. Może w ten sposób uda mi się zawiesić też na dwóch jakichś gwoździach, żeby w ten sposób się trzymały. Także to sobie zatrzymuję. Kolejne do grabienia też trawy, troszeczkę już takie zużyte, plastikowe, ale nadal są. Nie wyrzucam plastiku, dopóki do końca się nie zużyje. Dwie haczki. Jedna haczka, taka haczka, słuchajcie, taka tradycyjna haczka do hakania w ten sposób. A druga to jest taka płaska i tą po prostu się ścina y, wszystkie zielsko. Też jest super i stąd również y, tą, tą małą taką haczuszką na płasko super się wy, y, oddziela trawę, jak zarasta chodniki, także zatrzymuję obie te haczki. Gdybym miała więcej ziemi, ale aczkolwiek tego się nie pozbędę, to jest na takim śmiesznym kwadratowym trzonku, ktoś to tak osadził, ja to tak kupiłam. Tu już się pomalutku wyrabia, robi się bardziej okrągły. To jest Jak to się nazywa? Motyka do ziemniaków? Może kiedyś będę miała pole i będę miała ziemniaki, słuchajcie, to na pewno sobie e, wykorzystam, ale to też wykorzystuję czasami, jak muszę gdzieś taki głębszy dołek wykopać, także to też zostaje ze mną. Jest dziurka, była dziurka kiedyś, także tak lub tak zawieszę, zobaczę. Taka sztywna miotła dobra jest do czyszczenia kafli, na szybko, sznurek trzeba zawiesić i będzie. Idzie pani z kosą. <laughs> Ta kosa to jest już taka zardzewiała. Ja jej do niczego nie używałam. Dostałam, tak jak wcześniej wspominałam, słuchajcie, ze wszystkimi innymi narzędziami i nie wiem, co z nią zrobię. Chyba że będzie po prostu ozdobą ogródka. Na razie jest mi niepotrzebna i odkładam to na bok. Razem z narzędziami dostałam takie odcinacze do trawy. Ten, przepraszam, dostałam. On jest naprawdę już zużyty, ale jest znacznie mocniejszy metal niż w tych teraźniejszych kupionych. To musi mieć na pewno z dziesięć dwadzieścia, jak nie więcej lat. Jest dobrze osadzony i nic się z tym nie dzieje, ale to wykorzystuję do oddzielania trawy na głównej ścieżce za płotem, kiedy czyszczę po prostu pod płotem moją trawę i nie boję się, że to się złamie, bo takie już kilka złamałam. One mają tutaj ten metal, jest znacznie cieńszy, a to jest osadzone po prostu na trzonku. Także póki jeszcze to pracuje, to zostawiam. Nie mam jakichś większych krzewów, ale może kiedyś, także nożyce też zostają. Takie mniejsze też. I tutaj y, pod wpływem warunków atmosferycznych, słuchajcie, one zardzewiały, także muszę je oczyścić i zakonserwować. Y, może to być olej lniany, ale y, jak używałam też oleju takiego rzepakowego, jak używałam oleju rzepakowego, to też sobie dawał radę, także to zostaje. I dodatkowe trzy kijki znalazłam, na pewno nie wyrzucę, bo jak się jeden złamie, to można po prostu wymienić na nowy. To nic nie kosztuje, że to się po prostu gdzieś w narożniku mojej drewutni utrzyma. Także najpierw schowam to, a pokażę Wam za chwilę, jak robię wieszak na moje narzędzia. Z takich kolejnych znalezisk, które pójdą do kosza, to jest zostawiona jakaś, słuchajcie, yy, trejka do malowania. Jak widzicie, tutaj ona ma kilka kolorów i ona się już na pewno nie odmyje. Yy, Nie wiem, czy macie tak samo jak ja. Za każdym razem, jak mam coś pomalować, idę do sklepu i kupuję wałki z rączkami. I tych rączek mam już trzy i chyba jeszcze tam w drewutni, w moim domku ogrodowym mam kilka. I tak po prostu w jedno miejsce w końcu one trafią do szuflady w domku ogrodowym, a tu jakaś stara y, gąbka, która też idzie do kosza, bo się do niczego nie nadaje.
Znalazłam kolejne dwa noże, które używam w ogrodzie. Jeden to jest kuchenny nóż i trafi do kuchni, a ten taki ostrzejszy zostaje w ogródku, także to idzie do domu, to idzie do ogródka. Jeszcze jakiś kawałek metalu, nie mam pojęcia, co to jest, idzie do kosza, bo nie trzeba. Kiedyś rączki nam wylatywały z wheelbarrow. I tutaj język angielski, wheelbarrow to jest taczka. I to są rączki od taczki i może one w końcu trafią po prostu tam, gdzie powinny być i zaraz je pójdę przyczepić. Co jeszcze? Kolejny słoik znalazłam. Szkoda mi się go pozbyć, bo on jest dobry do dżemów. Muszę znaleźć zakrętkę. Miejmy nadzieję, że znajdę zakrętkę, bo ten chcę zatrzymać. Kiedyś jak kupowałam duże ilości ryby, ryb, to przyniosłam takie styropianowe pojemniki i te pojemniki były z przykrywką. Ja te przykrywki odłożyłam. Pomyślałam, że może będę jakieś też właśnie materiały, yy, takie materiały, produkty żywnościowe przewoziła w tym, ale te pojemniki zaczęły mi służyć jako y, takie pojemniki do przenoszenia siewek. Jak jest jeszcze zimno, a one dają mi tutaj ciepełko, to ja po prostu wstawiam doniczki. Te przykrywki mi są niepotrzebne, wyrzucam. Tak samo jak mam jakieś plastikowe pokrywki po starych pojemnikach, a pojemników już nie mam, bo się zużyły, także to też idzie do kosza. Kolejne wiaderka. Wiaderka są czyste, także zostają ewentualnie do jakichś prac. I tutaj jakieś źródło szczęścia ze wszystkimi duperelkami, które muszę posortować. I jak wieszaliśmy rynny, to zostało nam kilka wieszaków. Na pewno nie wyrzucę, bo do czegoś wykorzystam. To są nowe, kupione wieszaki i jakieś złączki. Cały majątek drewutni. <laughs> Także teraz sobie to uporządkuję i zabieram się za robienie wieszaka na narzędzia. Mam tutaj taki stary kawałek deski, yy, która została z łóżka, z którego powstała grządka ziołowa. Ta deska mi została. I teraz lekko pod ukosem postaram się wkręcić takie duże śrubki. I zaraz Wam pokażę. I te śrubki będą na takimi haczykami na te większe moje narzędzia. Także żeby to można, można było zawiesić, po prostu sobie cyrkluję odległości I pomalutku wkręcam, lekko pod ukosem. I sprawdźmy, czy będzie działało. I mam wieszak na szpadel. Także jak mam wieszak na szpadel w tą stronę, czy w tą stronę, powinien się on trzymać. I teraz odległość od szpadla. Biorę sobie, wezmę sobie kolejne narzędzie. Mamy szpadel i mamy widły. I te widły mogą być w takiej odległości. Przydałby się, przydałaby się druga osoba, no ale jak nie ma, to nie ma. Postaram się to zrobić jak najlepiej potrafię. Ciężko jest tak samemu, no ale trudno. Tu i tu mniej więcej. Pamiętajcie, żeby tej odległości troszeczkę mniejsze zostawić, żeby można było je zawiesić. Do tych narzędzi, gdzie mam otwory i mogę przełożyć sznurek czy kawałek jakiegoś drucika, po prostu jeden gwóźdź też spod ukosem, żeby się trzymały te narzędzia. Połączę się z Wami, jak będzie gotowe. I tak w ten sposób, słuchajcie, moje narzędzia dostały taki prosty wieszak na kawałku deski wbite gwoździe. Powiesz-, powiesiłam te, które mogłam. Zostały mi jeszcze trzy narzędzia, na których muszę zrobić dziurki, ponieważ jestem ograniczona tutaj miejscem, dlatego na tej powierzchni zmieściło się tyle, ponieważ w głębi znajdują się narzędzia elektryczne, także tam są poukładane, a tutaj mam właśnie te kawałeczki, słuchajcie, kawałeczki, a tutaj mam narzędzia, które wymagają dziurek, żeby je powiesić i wtedy będę miała super zagospodarowaną całość. Tak to wygląda, jak się wchodzi, słuchajcie, do mojej drewutni. Narzędzia są powieszone i na pewno ułatwi mi to po prostu ich wykorzystanie. A następnym razem, jak będę miała wolną chwilę, to zrobię wieszak na mniejsze narzędzia. Pokażę Wam w kolejnym odcinku. Kochani, mam nadzieję, że podobał Wam się kolejny odcinek o tym, jak sprzątam swój ogród, jak minimalizuję rzeczy, wyrzucam rzeczy niepotrzebne, które były odłożone na tak zwane przydasie. Wiem, powtarzam to słowo przydasie, ale lubię je, <laughs> bo one może się przydadzą, może się nie przydadzą. I tak właśnie z niektórymi z nich było i wyrzuciłam, także pozbyłam się części tutaj właśnie materiałów, które naprawdę już przeżyły swoje i do niczego nie służyły. Moja drewutnia zyskała wieszak na, taki bardzo prosty wieszak na narzędzia. Z drugiej strony, gdzie mam okienko i już wyprzątnęłam szafeczkę oraz półkę, przyniosę sobie doniczki, a także zrobię wieszak na te małe takie łopatki, grabki, yy, rapierki, nie wiem, trójząb też niektórzy nazywają takie narzędzia, ale to będzie w kolejnym odcinku, po prostu pokażę Wam efekt końcowy. Miłego dnia.
A dla wszystkich, którzy są tutaj nowi, zapraszam do subskrypcji kanału. Jednocześnie serdecznie dziękuję wszystkim, którzy są już moimi subskrybentami, a także zostawiają mi komentarze, lajki, serduszka. To jest bardzo miłe i nadaje mi takiego, wiecie, kopa do działania, żeby pokazać Wam, podzielić się z, wam, z Wami tym, co robię w ogrodzie, jakie są moje metody na utrzymanie porządku, staranie się utrzymać porządku. Napiszcie mi, czy też już posprzątaliście swoje, słuchajcie, zagrod, zagrody, e, pomieszczenia takie gospodarcze w swoim obejściu, czy dopiero zamierzacie, czy pogoda Wam na to pozwala. Na razie nie, u mnie nie pada, wiatr się troszeczkę uciszył, ale to znaczy, że muszę iść naprawić drzwiczki w szklarni. Znowu. Jeden panel po prostu wypada i takiej cienkiej konstrukcji nie polecam. Lepiej troszkę wydać kasy i mieć coś mocniejszego. No ale cóż, człowiek uczy się na błędach. Miłego dnia. Pa, pa!